Jakie masz włosy? Długie? I co, idziesz dzisiaj ścinać? Cieszysz się?
Co pani zrobi? Cyk, cyk. Cyk, cyk zrobi. Nie będziesz się męczył już, tak? W tych włoskach.
Obudził mnie rano kurier, dzwoni i mówi, że ma paczkę. Wiecie, najgorsze jest to, kiedy smacznie sobie śpicie, a on dzwoni, że on już jest pod domem i musicie szybko się ubrać w jakieś rzeczy, które leżą blisko was i wyjść po tę paczkę.
Ej, ale to jest taka paczka, która już widać, co jest w niej.
No rzeczywiście, ja już wiem, że wiecie może, co to jest, ale unboxingi są fajne, podobno fajnie się je ogląda na vlogach, więc otwieram to przy was. Ciekawie zapakowane. Trzeba chyba, o. Obawiam się jednej rzeczy.
Że?
Nie widzę tu faktury, ale może będzie na dole.
No.
No, co jest?
Czekaj.
Weź trzymaj karton.
Czekaj. No trzymaj.
O, nie ma faktury. Nie, no ty, nie ma.
Muszę na maila wysłać.
A, wysłał mi mailowo wysłał. Tak, przepraszam, ja niedawno wstałem. Co my tu mamy jeszcze w środku? Taką taśmę do kabli, żeby je ładnie jakby uporządkować pod biurkiem. Więc słuchajcie, coś takiego, co się nazywa osłona akustyczna. Jest to fajne w przypadku nagrywania wokali w domu. Bo wiecie, jak się nagrywa wokale, to w teorii powinno się to robić w studiu muzycznym, które jest wyciszone, ma dobre akustyczne brzmienie zapewnione. O, budzik mój dzwoni. Czekajcie. Trochę się dziwię, że tyle lat zajęło mi podjęcie się tego zakupu. Ja już dawno o tym myślałem, ale zawsze to odkładałem.
Daj.
Wow. W końcu powiedziałem nie no, Mati, trzeba to kupić. No, wygląda to w ten sposób, to się otwiera. Do środka wkłada się mikrofon, teraz jest do góry nogami. No proszę bardzo. No i dzięki temu, zobaczcie, ten dźwięk, który ja, no jak śpiewam, to ten głos cały jest tutaj gromadzony, w sensie nie odbija się, nie ma takiego niepotrzebnego echa, które psuje nagranie.
Zmieniamy?
Nie kosztowało jakoś super dużo, nie kosztowało jakoś mało, znalazłem w dobrej cenie, mam nadzieję, że też dobrej jakości, tak mi się wydaje. Zobaczymy. Patrzcie, czekajcie. Taki test mały. Nie wiem, jak to pokazać w sumie, ale... Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. To nic nie usłyszycie, ale wierzcie mi, że ma to znaczenie.
Dobra.
Pa, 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 bo tutaj ten dźwięk idzie dalej po prostu i się odbija od ścian, a jak mówię do tego, to się zatrzymuje tutaj. No i nie ma echa po prostu. Całkiem fajne, wydaje się takie solidne. Kolejna dawka unboxingu, moi drodzy. Świeżutkie, pachnące paczuszki przyszły. I co myśmy takiego zamówili? Ja tu już widzę, że zamówiliśmy tak. To jest dla Igi, przepraszam.
No wiesz co, dzięki, super.
No nie wiedziałem, że to wypadnie chyba, nie?
Dzięki.
Ale ładne bardzo. To jest etui do iPhone'a.
Nie widać, bo jest za jasno. No to tu, ale dobra.
Ale jest bardzo ładne, podoba mi się.
O, teraz ładniej.
A teraz moje. Tak wygląda. Chciałem pistacjowe, myślałem o takim bardziej jasnym tym zielonym, ale bałem się, stwierdziłem, że nie jestem chyba jeszcze aż taki odważny. Fajnie wyglądają. Po 2 latach w zasadzie używania naszych telefonów stwierdziliśmy, że warto byłoby <laughs> mieć fajne etui, więc spoko. Ładne, naprawdę ładne.
Wsadzasz do telefonu?
Czemu moje... No nie.
Co? Złe zamówiłeś?
No. Tobie dobre, sobie złe. Ja nie wierzę. Ale... Może on mi złe wysłał. Ja muszę sprawdzić, co ja zamówiłem.
Czemu?
Dajcie ludzie spokój. Zawsze coś się tak dzieje, nie? Zawsze coś musi nie wyjść. Tych unboxingów teraz tyle. Kolejną rzeczą, którą otworzę, to już pewnie widzicie, jest myszka do komputera. Jest to taka niekoniecznie myszka do grania, bardziej myszka do pracy. Zależało mi na tym, by mieć myszkę, która przyspieszy pewne procesy montażu, robienia zdjęć, przerabiania zdjęć i stwierdziłem, że ta myszka może mi się bardzo przydać. Lubię zapach nowości, lubię jak coś jest nowe. Czuję taką premium klasę. O kurde. Fajnie.
Zobaczcie.
Fajnie dłoń leży w niej. No, podoba mi się. Ciekawe, jak się będzie na niej pracowało, ale wydaje się okej. No w porównaniu do tej, co mam, to już tak... O, coś tu się włączyło.
Ale nie, nawet lepiej może tak, na razie.
A, tu się włączył szumek. Ta myszka ma jeszcze jedną zaletę, mianowicie to, że łączy się między kilkoma urządzeniami, na przykład między komputerem a laptopem. I to mogą być dwa różne systemy operacyjne. Może być to Windows, może być to Apple, Mac iOS, iOS.
iOS.
Oczywiście to nie jest żadna reklama, moi drodzy. Ja po prostu stwierdziłem, że muszę mieć lepszy sprzęt, jeśli mam robić dla was lepsze vlogi. Kabel. Ładnie zapakowana, tak premium. Moja sytuacja z etui ma swój szczęśliwy finał dzisiaj, ponieważ zamówiłem wczoraj je jeszcze raz, tamto odesłałem i słuchajcie, przyszło dzisiaj, mimo że jest sobota, to już dzisiaj jest do odebrania i chyba będzie git, czy nie? Sprawdźmy to. Muszę ściągnąć stare, założyć nowe.
Słuchajcie, teraz działa. <laughs> Jeszcze jedyne, co muszę zrobić, to szybkę wymienić, bo już mam strasznie poharataną i ma nową i wygląda ten telefon, jakby w ogóle był turbonowy. Dobra, o to chodziło od samego początku. <laughs> Chcecie to stare? No szlag by trafił. Wszystko mam zalane. Wszystko w kawie. Sakra.
Nie wie, co jest grane, myślę, że on tylko na auto wejdzie.
<laughs>
Wydarzenie, nie? Ile ma lat?
2,5 roku.
Iga, bardzo proszę. Twój dyplomik. Brawo! Mogę śpiewać?
Ostatnio doszedłem do wniosku, znaczy może nawet nie ostatnio, tylko całe życie tak właśnie wnioskuję, że brakuje mi montażysty albo po prostu osoby, która będzie ogarniała jeszcze ten temat cały techniczny, czyli miniaturki, montowanie filmów, wstawianie, przesyłanie na YouTube'a.
<laughs> Tak, całe życie.
No i postanowiłem pójść tutaj po kosztach <laughs> i nauczyć Igę montować filmów. Także powiedziałem jej, że mocno się teraz przysłuchaj tego, co ci powiem, wytłumaczę tobie, jak się montuje filmy, ale słuchaj właśnie wyraźnie, bo więcej <laughs> razy powtarzać nie będę. Powiem tylko raz. Także włącz sobie na laptopie program, który się nazywa Adobe Premiere Pro. Iga oczywiście wie, co to jest Adobe Premiere Pro, bo już wiele razy jej o tym mówiłem, tłumaczyłem, pokazywała, gdzieś tam często obserwowała, jak montuje filmy, tylko że jakby nie zna do końca, jak to się robi, w sensie nie wie, jakie tam przyciski klikać.
Nic nie wiem.
No właśnie. <laughs>
<laughs> No właśnie na to spojrzałam.
Z programów Adobe korzystam już od całe życie w sumie, w sensie no całe życie, odkąd tylko zacząłem nagrywać na YouTubie i montować filmy. Kiedyś korzystałem do montażu z programu Sony Vegas, to jest spoko program w sumie. A jeszcze niedawno myślałem o przesiadce z Premiera na DaVinci, bo też ludzie dużo chwalą tego DaVinciego, ale kurczę, uczyć się na nowo tego wszystkiego trochę mi się nie chce jakby. Już po prostu ta pamięć mięśniowa, te skróty klawiszowe, które sobie wyrobiłem przez lata i gdzieś tam powiedzmy wyrobiłem sobie pewne nawyki, no i nie chciałoby mi się teraz uczyć na nowo, jak się obsługuje DaVinci, gdyż nauka takiego programu od początku to jest strasznie trudny temat, w sensie to strasznie irytuje, bo wiesz, że w innym programie zrobiłbyś to w sekundę, dwie, a tutaj musisz szukać po YouTubach, gdzie to się klika w ogóle. Jakaś taka prosta rzecz, najprostsza na świecie.
I'm inspired. I'll do it for you.
Po prostu kiedyś mówiłeś, że nagrałeś tego, że nagrywałeś ten cover.
Won't you drum up for me? Strawberries and I'll get on my knees. Put my hands around you. Ooh.
Dobra, wystarczy.
Teach me how to. Nagrywałem go chyba z 2 tygodnie w styczniu tego roku i po prostu mnie strzelała.
Aż
To trzeba tak powiedzieć brzydko, bo wtedy wychodziłem z siebie.
A potem, pamiętasz, co nagrałeś potem?
Nie. Czekaj, tak, ten.
This is my last night with you.
Ola Jask?
Tak. Take me by the hand while we do what lovers do. Wtedy wyszło mi od razu i wręcz byłem zadowolony po pierwszym nagraniu wokalu, a tutaj nagrywałem to 2 tygodnie w przeróżny sposób i próbowałem sam zrobić podkład i pobierałem podkłady i robiłem gitarę samą i tonacja taka, taka, sraka i owaka i po prostu nie wychodziło. Nie czułem, że to jest dobrze zrobione. Tak czasami jest. Dobra, jeszcze raz włącz tego Premiera. Jest laptop, na którym pracuje Iga i jest mój komputer, na którym pracuję ja. To są pliki, które będziemy montować.
Ale no to jak to działa?
Ty będziesz montować jakieś inne pliki, w sensie no takie jakby testowe pliki ci dam jakieś, no, które są na tym komputerze. Po prostu pokażę ci zastosowanie jakichś tam skrótów klawiszowych i tak dalej. Po prostu jak ten program działa, jak się go obsługuje, żebyś po prostu go rozumiała. A uwierzcie mi, że to jest naprawdę proste, przynajmniej to, co ty będziesz robiła, czyli cięła filmy i je tam...
Od razu nie zakładaj, że będę robiła.
Nie no, obcinanie filmów jest strasznie proste, no. Dobra, moi drodzy, ja teraz włączę kamerę, będziemy musieli poświęcić temu troszkę czasu. Także zobaczymy, co z tego będzie. Trzymajcie kciuki za Igę, bo naprawdę czasami jej pomoc przy takim montażu będzie mi bardzo potrzebna.
Będziemy mieć dużo materiału, bo teraz już będziemy mieć materiał na raz, dwa, trzy vlogi, potem wrócimy z wyjazdu, będziemy mieć materiał na kolejne vlogi i potem będziemy mogli nagrywać na bieżąco.
No, zobaczymy. No, fajnie by było, ja bym zawsze chciałem robić daily vlogi, ale...
To już by było w tam piątym daily vlogu, <laughs> jak już.
No. Dobra, zobaczymy, co z tego się uklei. Chłop jechał z gołą stopą w ogóle, widzieliście?
O.
Chłop jechał tak, że miał nogę, stopę wystawioną za okno. Autentycznie. <laughs> Naprawdę takiego.